Przetrwać apokalipsę. Wyobraźcie sobie, że jutro ma nastąpić koniec świata. W ziemię uderzy asteroida. Lub też wybuchnie wojna atomowa. Co wtedy zrobicie? Będziecie biernie czekać, aż fala uderzeniowa zmiecie was z powierzchni ziemi? Czy jednak poszukacie schronienia w jednym z tysięcy bunkrów, tuneli czy też schronów znajdujących się pod ziemią lub też wewnątrz skał? Zapraszam was do oglądania serii filmów, w których zaprezentuję wam miejsca na ziemi, w których będzie można przeżyć globalny kataklizm. Schron przeciwatomowy w Kaliszu. W Kaliszu przy ulicy Granicznej znajduje się schron przeciwatomowy z czasów zimnej wojny przeznaczony dla władzy Kalisza oraz całego województwa. Obiekt ten miał być centrum dowodzenia na wypadek wojny nuklearnej lub innego konfliktu zbrojnego. Bunkier ten powstał w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Obiekt ten powstał w ciągu dwóch lat. Budowa bunkra została ukończona w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Istnienie tego obiektu było objęte ścisłą tajemnicą, a do jego budowy wykorzystano żołnierzy. Na powierzchni wybudowano obiekt maskujący, którym był dom rodzinny, gdzie mieszkali żołnierze, którzy sprawowali nadzór nad obiektem. Obiekt ten miał wytrzymać wybuch bomby atomowej takiej, jaką Amerykanie użyli przy ataku na Hiroshimę. Schron ten został zbudowany z żelazobetonu. W czasach P R L u, na terenie bunkra często odbywały się ćwiczenia, zarówno w dzień, jak i w nocy. Bunkier ten ma powierzchnię około pięciuset metrów kwadratowych. Sprzęt wewnątrz obiektu jest w bardzo dobrym stanie. Do bunkra prowadzi zjazd dla samochodów, a następnie schody. Do obiektu wchodzi się przez pancerne drzwi. Wewnątrz schronu znajdują się prysznice odkażające, pokoje mieszkalne, pomieszczenie z generatorami, pokój z akumulatorami, system filtracji powietrza znajdujący się w jednym z pomieszczeń, centrum telefoniczne, pokoje sztabowe, pokój narad, pokój dla telegrafistek oraz szyfrantów oraz pokój konferencyjny. W pokoju konferencyjnym znajduje się wyjście ewakuacyjne. W schronie znajduje się także zbiornik na paliwo. Obecnie w budynku na powierzchni znajdują się kaliskie warsztaty terapii zajęciowej. Schron ten został udostępniony dla zwiedzających. Bilet wstępu kosztuje pięć złotych.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii Przetrwać apokalipsę.